Wytnijcie, co ja teraz mam, pewnie nawet nie, nie zobaczycie.
Dobra, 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 czekaj. <clears throat> Zobaczymy, czy wszystko mam w miarę.
Cztery możesz sobie wziąć te takie do podkładania na ścianach, może się przyda, ale...
Mam, mam, mam.
Dobra.
Czekajcie, zryknij.
Tylko pierwszą broń, pierwszą broń mam kijową, znaczy stwierdzicie pewnie, że jest kijowa, ale...
Ten fajną maskę. Maćka, Maćka maska mi się podoba. Jakby była ta... Fajny wzór ma i fajny kolor ma, co nie? Taki, nie dość, że wygląda tak jakby we krwi, to jest taki, taki czerwony, co nie? Podoba mi się ten, ten kolor.
Mhm, mhm.
Chciałbym taki mieć.
Dobra, no to panowie, cóż.
Go.
Trzeba chyba przejść. Go, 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 go!
Jezu, jakie wy macie małe levele.
<laughs> Małe
<laughs>
A co to za tryb?
levele.
Ej, co to za tryb?
Watch Dogs na najwyższym poziomie chyba. <clears throat>
Dajemy jeszcze kogoś? No to jest overkill, to by się przydała jedna osoba.
Nie, chyba.
Ale to jest overkill, więc jak będą
Spróbujemy.
Weźcie, otwórzcie, naprawdę, bo będzie ciężko.
Mówisz?
będą...
Jak mówisz, Kreu? Jak mówisz, Kreu?
A
Daję.
Ale nie, ja okno zasłaniałem, więc co mówiliście, bo nie słyszałem przez chwilę.
overkillu...
Aha, ee, Maciek mówi, żeby kogoś dodać jeszcze, wiesz?
Ale ja nikogo nie mam znajomych, a nie wiem, czy się da teraz otworzyć.
Ale, aha, aha.
Private możesz, escape, opcje, tam masz gry edytować i... Private.
Edit Game Settings, Friends mogę przestawić na publiczny, nie wiem, czy to coś da. Moment.
Tak.
Dobra, przestawiłem.
Dobra, to zagramy sobie z jakimś losowym kolesiem.
Więc tak, czekaj, zobacz, co wy macie.
W porządku.
A, ty masz tą kurde lipno. Znaczy, wiesz co?
Double, double barrelem, dlatego mówiłem, że lipna.
Ja mam... Ja, ty, ona wygląda u mnie, ja mam dwa dodatki, to nie te, co tam są, co nie, nie ma więcej. I ona u mnie wygląda jak ten obrzyd, co nie, taki mały pistolet.
Mhm, ja nie mam żadnych. <clears throat> Ale dobra, na razie niech będzie, zobaczymy, najwyżej potem zmienię w, w, tej, w tych łódkach.
I pewnie zmienimy.
W tych łódkach to na pewno zmienię, bo tam jest niezła rzeźnia.
No ale tu też jest, tu też mówicie, że jest rzeźnia czasami. Jak trzeba biegać od jednej strony, bo tu nie wiadomo, nie kupiłem żadnego asetu, kurde, nie kupiłem auta. Więc mi, nie, nie powiedzieliście mi.
Nie zdążylibyśmy i tak pewnie.
Zdążylibyśmy, ale nie kupiłem auta pancernego.
Dobra, uwaga, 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 uwaga.
Nie wiem, to zależy to jest
Szykujcie tyłek, panowie, bo się zaczyna.
na prawo. Przekładaj tu jedź.
Ej, mogłem wziąć piłę. O, rozerwałbym tutaj. Z tyłu.
Kurde.
A, ale wiesz co, piła, to musiałbyś mieć bonus do damage'a, bo piła plus sam shotgun to jest słabe.
Dobra, ja od razu biegnę, chyba że strzelam. Czekaj, strzelę dwa razy. Dobra, go, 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 go.
Kto tu rzucił torbę?
To ja rzucam, nie widzisz? Biorę z ciężarówki i rzucam tam wam, żeby
Aha, dobra, dobra, okej.
byście bliżej mieli, bo tam to trzeba biegać strasznie.
Dobra, biegnę na górę.
Wiesz, ile ja mam, normalnie w, w desercie zgadnij jest naboi dziesięć, a ja mam szesnaście.
Okej, ktoś dołącza do nas.
No, słyszysz mnie?
Dołączę.
Znaczy, słyszycie mnie?
Tak, tak.
Normalnie w desercie jest dziesięć naboi, a ja mam...
Masz, masz, masz powiększony magazynek. To to samo, co ja mam do strzelby.
Mam. A widzisz czy nie? A widzisz czy nie? Weź spójrz. Gdzie jest?
Mm, czekaj,
Cześć.
Ja nie wiem, czy widać.
Passenger. trzydzieści
Tu, tu.
Nie ruszaj się.
naboi widzę, że tylko masz.
Tłumnik i powiększony magazynek, całkiem ładnie.
Ale nie, na pistolecie, na morze, tam będę pistoletem. Widzisz?
Widzę, widzę.
A. Jest magazynek?
Ty, jaki ty masz długą lufę, to jest tłumik czy co?
Yy, ja wszystko już do deserta, mam długą lufę, mam celownik, mam tłumik, mówię ci.
Biegną! Biegną kasztany!
No i tyle ja mam. Ja, a, a może już nie są zbugowane po tym patchu? Czekaj, zobaczę. Nie, dalej są.
Dostał.
O, jaki mocny. Dwa strzały z deserta, heada i... Ty jaki? Skurwysyny.
O, jak tu idą, o dupca. Dostał. Dobra.
O, z prawej idą.
Idą od góry, idą od góry, panowie. Idą.
Za. Dobra. Ej, dobra dziewczyny, słuchajcie, ja na chwilę tutaj y, stanę, pójdę schować skuter, bo pada deszcz.
Co za... Oj, zły moment se Maciek wybrałeś.
Skuter.
Jo dupca.
Najgorszy.
Najgorszy jaki mógł. Ja już kurwa oberwałem i to zdrowo.
Koleś ci tam pomaga, to w ogóle. A! Ty no, zdrowo oberwałeś. To ja mam snajpery.
No, bo ja mam rewolwer tylko, z rewolweru mogę strzelać, bo mam tą... O, browar zginął, Kaj. To dupca leży. Maciek odeszedł.
O, o, kurde. Nie!
Strzelają do mnie. Dobra, podniósł go koleś. Dasz radę tam?
Ty bez jaja, mam pięciu taserów mam. Praktycznie miałem. No, browar zginął.
Kurde, po co on odeszedł?
Halo, halo.
Halo, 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 leżysz?
Ma Maćka nie ma, Maćka nie ma.
Aha, dobra, okej, no to przejmuj ster, kolego, bo...
To jest lipa.
To by się przydało, żebyś tu trochę postrzelał.
Aaaa! Orgazmus. O kurde, nie no.
Nihilizm, cynizm, sarkazm, orgazm.
Snajperów wyjechał. Ta, tylko weź spójrz, że ty jesteś bezpieczny na górze.
Wiem, no próbuję tam też strzelać teraz.
Wiesz, ile ja tu zabiłem? Wy tam siedzicie na górze bierzcie.
Ja już kurwa nie mam ammo, zajebiście, a mam tą strzelbę zjebaną.
Ja też nie mam. Weź mnie osłaniaj chwilę, biegnę do was. Ty ktoś tam, ammo, tu po ile to ammo jest? Rozłożyć to ammo za...
Dobra, biegnij, biegnij.
Ja już jestem.
Cholera, w kijowym miejscu jest to auto. Bo trzeba...
Ty, no trzeba przerzucać.
Jodupca, jodupca. Zaraz mnie rozwalą. Dobra, ja biegnę tam na drugą stronę już, żeby je przenosić.
Dobra.
Otwieraj drzwi chociaż. Dobra.
Tu... Ale nie, ja jestem, wiesz co, ja już rzucam torby.
Przerzucaj, przerzucaj. No dobrze, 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 bo tu trzeba drzwi otworzyć. Pa, gliniarz zabrał.
To, torbę zabrał. Nie mogę go zabić. Wyjebałem niego dziesięć naboi, nie mogę.
Dobra, już. Już, muszę otwierać drzwi, muszę je piklokować, osłaniajcie mnie.
Próbuję, może przestrzelisz się, nie wiem.
Czekaj, bo reload.
Tarcze!
Kasztany! Dobra, padły obydwa. Gówno. Nie przestrzelę.
No bo niektóre się da. Kasztany!
Piklokuję, piklokuję.
No.
Uważajcie na mnie, bo ja teraz nie mogę w chwili obecnej mm, nic robić.
Idą, idą. Okej, to bije. Blokuj, tylko ja tu zabiłem ich.
Prawie padłeś.
Dobra, prawie się udało, prawie się udało. Dobra, jest. Jest, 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 jest.
O! Nie!
Od razu rzucaj z daleka.
Co mój...
Nie musi polecieć.
Kurde, jeszcze nie...
Co mój brat tutaj robi? Jezu.
<laughs> Strzela za ciebie, bo dwa razy padłeś.
Ta?
Ja, podnosili cię.
Od razu rzucaj za okno. Za od razu wal. Nie, nie, nie rzucaj tam, tylko pa.
Dobra, dobra, dobra.
O, za okno, widzisz? O, od razu. Kurde, <laughs> nie trafiłem akurat tak. Jaki mój od razu za okno.
Dobra, wezmę ją.
Nikt nie wziął apteczki?
No stąd, to można, widzisz, za okno rzucić, ona i tak ci spadnie i tak, wiesz. E, zaliczy ci, o, zaliczy ci po prostu.
On ją podniesie.
O, o, już zginął.
Okej, Max is down.
Kajon leży. Dobra, na dole, bo z tarczą walczył.
Tu.
Dobra, zeskoczę do niego.
Ja nie!
Ja już zas- zaskoczyłem.
Dobra, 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 osłaniam was, osłaniam.
Trochę życia straciłem.
Hey, thanks.
E, dawajcie do środka.
Samochodu.
Tu na górę może. E, samochód. Dawajcie na samochód. Chodźcie Odzi, szybko.
Kurde, nie mam, nie mam ammo, nie mam ammo już w rewolwerze.
Ale tu nie ma, ale nie ma kolesi, nie ma kolesi auto.
Już drogi, chodź, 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 chodź.
Chodź.
Szybko, chodź.
Dobra, uda się, uda się, uda się, uda się. Dobra, jest auto.
I got extra ammo over here.
Okej, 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 okej.
I almost can't believe we did it!
Okej, jest okej. <clears throat> Już mi ammo niepotrzebne. Dobra, jest, udało, o, udało, ale szybciutko, panowie. Jak profesjonaliści.
Do tego gliniarza. <laughs> Maciek pięć razy, dwa razy, no.
Super, super. Fajnie to wyszło.
O, tak.
dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na start. Trochę mało expa, ale za następną więcej wskoczy.
Jest. Za, za pierwszą to zawsze mało jest, za drugą jest.
No, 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 za tą drugą to mówię ci, wczoraj jak robiłem Watch Dogsa, to mi prawie cały level nabiło, nie? A miałem tam...
To jest overkill, no to to już najwięcej można powiedzieć jest.
Mhm.
No ale wy macie mały level, dla mnie to idzie tych paseczek to wolno, że...
W ogóle nie. To możesz broń sobie zmienić, czekaj. Dobra.
Czekaj, ja sobie muszę teraz zmienić. Ja, bo ta strzelba to jest... Yy, wiesz co?
Ej, ten Hoxton, zobaczcie na Hoxtona. Skubany bierze dwa shotguny i ma iron tego, to co ja. Nice gość.
No no. Który on ma level? siedemdziesiąty dziewiąty.
siedemdziesiąt.
A zginął, a ja nie zginąłem w sumie. Ty no to?
Asety są, ammo bag, doktor bag, sniper.
Wszystko kupiłem.
Dobra, poczekajcie jeszcze chwilę, ja sobie zobaczę, rewolwer biorę, A K pięć rifle.
Ty, to ja też wezmę rewolwer. Ja też sobie wezmę rewolwer. Dawno nie strzelałem. O, ostatnio zacząłem z D Z, co nie? Ty, a wiesz, ja mam taki maszyn-, maszynowy pistolet, tylko że strasznie dużo odrzut ma. Masakra, z niego się strasznie strzela dziwnie.
Ja wczoraj, ja wczoraj powiem ci, wziąłem jako dodatkową broń tego pomniejszonego kałacha i tragedia, nie polecam wam, bo on ma taki odrzut, on ma taki odrzut, że strzelisz pięć naboi i, i patrzysz w niebo.
No, ja też, ja też.
I to samo, to samo ten pistolet, co nie? Nawet jak próbujesz ustabilizować i do dołu bierzesz tą myszkę, najbardziej jak się da, to się nie da po prostu.
Nie da się. Mhm.
To jest taki mało...
Trzeba pojedynczo strzelać i mówię ci, wczoraj go wziąłem i też tak nie trafiałem, że szok, a jak pociągnąłem dłuższą serię...
No. Dobra, okej, towar.
Dawajcie ready, ready, czekaj, bo on jest ready, dobra.
Kliknij, bo zaraz powiem. No. No, słyszałem, ja miałem to samo z pistoletem, tym małym, nie?
Uff. Mhm.
Weź przemień.
Mimo że noga była, że wszyscy... Dobra, już nie, nie zdążymy. To mówię ci... Masakra.
Dobra, go, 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 motherfucker, go! Fuck you, bitch, nie trafiłem.
<laughs> Skaku, pa, pa, pa. No ja wszystkich zabiłem.
Biorę torbę, biorę torbę. Przez, przez, przez siatkę, wiem.
Przerzucaj przez...
Wiem, wiem, wiem. Szybko, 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 jeszcze jedna torba. Ciul, wziąłeś ją, dobra, git. Biegniemy na drugą stronę, panowie.
Ja nie. Silny.
Maćko wziął chyba.
Ja.
Ja, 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 niż, niż. Dobra, mam. <clears throat> Przerzucajcie je dalej. Yy, Maćko, przerzucaj je dalej. Jesteś gdzieś blisko tego hangaru? Dobra, przerzucajcie je dalej, przerzucajcie je dalej, bo tu zostały trzy. Dobra, mam ostatnia, ostatnia. Dobra, wszystko, wszystko, panowie. <clears throat> Idziemy do was. O, obława, kurwa. Dobra, przerzucajcie dalej.
Ten, ten typek w ogóle torbami nie umie rzucać. On nie rzuca, w ogóle nie trafia na górę nawet.
Dobra.
Nie umie rzucać torbami. A widzisz, pajek rzucił. O.
Wszystko, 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 bo może ma nieodblokowanej tej... Nie ma może odblokowanej tej umiejętności.
A on ma, on ma osiemdziesiąt level.
E, to musi mieć. Chyba że nie inwestuje w to, wiesz jak.
siedemdziesiąt dwa. Nie wiem.
O, walą, walą, o, zdrowo.
No, zbugowane dalej.
Dostał heada. Dostał. Drugi dostał heada. Kasztany idą.
Da.
Kurde.
O, od tyłu.
Te tasery. Jebane. Z każdej strony.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię. Idę do ciebie.
Nie, dam radę.
I u mnie tarcza, u mnie tarcza. Dwie tarcze. Dobra. Kurde.
Nie. O, pięć tarczy! Ja pierdolę, zjebam do was.
Dobra, zwiewaj, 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 cofaj się, cofaj się. Osłaniam, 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 osłaniam.
Dużo tarcz, za dużo tarcz. No, nie dam rady tam, tam.
Dobra, jedna tarcza padła. Jest kolejny, jest kolejny kasztan.
Dwa. O! Pa ile? Pa ile kasztanów?
O, jodupca, jodupca.
O kurczę.
Padła tarcza. Padła tarcza.
Gruba jest. Wszystkie padły.
Padły, padły. Dobra, super.
Ammo, ammo to
Reloadzik. Idzie następna tarcza, panowie. Yy, tu od lewej, od lewej. Ja, ja.
Idę pomóc.
Headshot. Poszedł.
Tu jest jeszcze, czekaj. Weź F ją zaznacz.
Dawaj, dawaj ją, dawaj, ja...
Dobra, padła.
Ładnie.
Padła, padła, padła. Jest okej. Jest następny kasztan. Padł.
O, są tak zbugowane, że...
Ja pier... A gdzie te torby? Aha, dobra, na górze są. Mhm. Tyły czyste na razie.
Tam.
A nie, tu są kasztany.
Trzy.
Dobra, padły. <clears throat> Maximus ich zdjął, super.
Wiesz co, ja ich, ja ich próbuję na respie brać, ale...
Jak trzeba będzie, panowie, to mówcie. Ja mam miny, więc mogę rozkładać. Zawsze to coś da.
No, na razie nie, wiesz co?
Mhm, mhm, na razie je
Na bardzo na lewo,
Trzeba z minami...
trzymam.
Z minami się zawsze czeka do, do drugiej połowy. Jak się pierwsze, pierwsze torby się... O, ty, buldożer jest od tyłu, pa, pa. Jest z tyłu.
Ale dostałem, ja dupca.
O, jest, pa. Amo nie mam.
Do mnie będą szły, cześć.
Dwa! O kurde!
Widzę, widzę go, widzę go, widzę go. Biegnę, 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 cofaj się.
Amo nie mam. Kurde, amo mi się skończyło. Biorę ammo. Uważajcie, bo one na jednego hita potrafi zabić.
Wiem, reload, reload.
O.
Maximus padł, dobra, dobra, dobra.
Mina.
Podchodzę do nich.
Gdzie one są?
Dobra, jeden leży, jeden leży, drugi leży.
A!
Podnoszę go, podnoszę go, panowie. Dobra, okej, wstał.
Hey, thanks, brother.
Reload.
Co ty chcesz? Nie mogę, zaraz nie słyszę cię nawet.
Okej, jest. Przody czyste na razie.
Nie, nie mam czasu teraz. No ty idź. No weź, ja cztery... Miesiąc pod rząd mówię dwa nawet puściłem. Mówię, że ty będziesz.
O, patrzcie.
trzydzieści sekund, panowie. Szykujcie dupkę.
No bez przerwy konfę, no. Ale...
Biorę, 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 biorę torbę. Biorę torbę jedną na plecy już.
Nie.
Okej, jest torba.
Podoba mi się to Watch Dogs, powiem wam. Bardzo, bardzo fajna misja.
Też się podoba.
Mhm.
No.
Ja ją lubiłem i dalej mi się...
Taka, taka, taka dwu... O, idą od góry! Kasztany. Dobra, dwóch dostało. <clears throat> Leżą.
Proste.
Leżą. Od statku idą, od statku idą.
Yy, a, yy, łódka będzie... Osiem. To tutaj.
Eee, przed nami, tak?
Nami tu.
Tak, tak, tak. Jedzie, jedzie, płynie, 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 znaczy się płynie.
Tu to.
Dobra, jest okej. Dobra, panowie, szykujcie się.
Czeka, się zatrzyma.
Nie, nie teraz, dobra, okej.
Sorry.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Teraz biegnie.
Dobra, to nie.
Maximus już rzuci.
Dobra, płynie. Git. Płyń, kolego.
Są?
I, i z innym razem będą w tej, w tej samej...
Biegną, biegną, biegną od przodu, panowie.
Jodzi. Te cztery rozkładaj.
Już? Dobra.
Daj.
Rozkładam z przodu.
Możesz.
Tarcza padła?
Dobra, dwóch, dwóch zginęło.
Na górze możesz jak z tyłu.
Jedno mi zostało. Panowie.
Tutaj na górze, wiesz?
Tarcza.
Rozkładać.
Dobra, padła. Widzę, że ktoś ją obalił. O kurde, kasztany.
To dużo i to jest tarcza.
O, tarcza!
Ojo, dupca. O, za dużo ich, za dużo ich, jo, dupca.
Chodź tu, idę do ciebie.
Tak.
Zginąłem. Dobra, otoczyli mnie.
Kurczę.
Tarcza tu jest u mnie, także nie podchodźcie. Dobra, ja zginąłem na razie, ja leżę. Nie podniesiecie mnie.
Hej, to
Wiem, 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 nie podniesiecie mnie. osiemnaście sekund. Teraz, teraz musicie podnosić. Dobra, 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 połowa, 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 damy radę. Bo mnie otoczyły, niepotrzebnie do przodu pocisnąłem. Dobra, jestem.
Browar to zaraz zginie. Weźcie apteczki, to są apteczki. Idź, idź browar, Jodzi też, bo macie mało życia. O! Wiem, pan, ale wyskoczył.
Kaj te apteczki na górze.
Wow!
Tu na, tu na dole, wiesz.
Tu.
Nie ma już, coś dużo chyba.
Nie widzę. Jo, cię pier...
No kupiłem, kupiłem apteczkę.
Kurczę!
Maximus pewnie zużył, no nie wierzę, co za typ. No zużył wszystkie, wiesz? Masz te cztery jeszcze, czy nie? Czy to wszystkie? Kolesie mogą mieć na...
Mam jedną.
Kolesie mogą mieć nawet po osiem C cztery, więc to musisz odblokowywać, wiesz? Bo one się przydają.
Wiem, wiem, wiem. Ja mam jeszcze jedną.
O, wybuchają.
Mogę gdzieś podłożyć.
Kurczę.
Podłóż gdzieś z przodu najlepiej, tam na wejście.
Pod, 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 pod przód podkładam. Dobra, jest. Tarczę widzę. Dobra, może się nadzieją. Czekajcie.
Ale zużył wszystkie apteczki, bo yy, wiesz co? Bo kupiłem.
Wiem, wiem, dobra.
Ja tu ammo rozkładam, bo mam dwie paczki.
Ammo, ammo, ammo.
Ale idź tutaj z, z lewej.
Dobra, idę na lewą. Idę na lewą, panowie. Widzę kasztana.
E, trz, cztery tarcze są, cztery tarcze.
I odgórca. Widzę, jest tarcza.
Ja pierdzielę.
Jest tak. Strzelajcie, ja idę po łódkę. Idę na łódkę. Rozwalcie ich.
Dobra, tarcze, tarcze. Dobra. Dobra, ryzykuję.
Maximus zginął.
Dobra, jeden, jedna tarcza padła. Gdzie kolejna?
Maximus się zdycha. E, tarcza u mnie na górze.
Torby chyba składajcie, jeśli możecie.
Torby.
Bo ja ratuję go.
Dobra, biorę torby.
Uh, hey, thanks.
Tarcza u mnie. Help.
Czekaj, idę rzucić torbę.
Jeszcze jedna.
Nie, to jest Helka. Gdzie ta torba? Aha, kurde, gdzie ja biegnę?
Wiesz co, bieg do chętki już sami, ja wrzucę ostatnią torbę. Dobra, wyruszamy.
Kurde, rzuciłem! Ja pierdzielę. I zbagowała się.
Ale to i tak jest tutaj.
O, jest tam z tyłu, dobra, lecę, czekaj, tylko wezmę ammo.
Zostaw, środek. I tak, to trzeba czekać na nas. Po co ty bierzesz ammo, jak my już spuściliśmy? Czekamy, a ty bierzesz amunicji. Dawaj do nas.
Go, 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 panowie, go, go, go.
Tam to ta torba.
A ja rzuciłem torbę, a ty wcześniej rzuciłeś.
Oh, Wolf, come with me. Wolf, follow me.
I jedna torba przepadła, ale dobra.
Hey, Wolf, follow me. Oh, Wolf, come with me.
Dobra, olać.
Uh, Wolf, follow me.
Go, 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 go. Super.
Ja bym sobie zrobił jeszcze Ukrainie na trzech.
Uuu. Mhm, mhm. Ale, ale, no ja, ja już idę, wiesz, właśnie na, na ten, także.
Ale to nie wiem, czy masz czas, bo tu już na... A no dobra. Teraz z Maćkiem może spróbujemy coś, nie wiem.
Ile weźmiemy za to? Ładnie, podoba mi się.
Tak, tak. Nie wiem.
Podoba mi się ta cena, jest, opłaca się.
sześćset tysięcy, no to wiesz, już jest pozdro, dużo.
czterdziesty drugi, czterdziesty drugi, jest czterdziesty drugi.
Ty, a levela doszło. O kurde, połowę levela.
czterdzieści trzeci! Jo, cię kręcę, ładnie.
Mówię.
czterdziesty. Dwa levele.
Dwa levele wskoczą, dobrze, super.
czterdzieści. A mi nic nie, mi nic nie skoczyło. Już mogę dalej dawać? Tak?
No,
Tak, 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 tak.
Wziąć.
tak, tak, dawaj, dawaj. Weź, wylosujemy karty i...
Tak, Jodzi, która karta? Pierwsza. <laughs> Pierwsza.
Nie! Czemu to zrobiłem?
A, dwie karty miałem w tamtych.
Maska, cicho! Kolory znowu. A ty maska i znowu...
Ka?
Aliena! No nie wytrzymam.
Alien.
<laughs>
Wow.
Kosmity.
A ja kolory, no nie mogę.
O, a ten ma oczywiście ten chwyt, który ja chcę.
Towar. Towar ma fajny.
Dobra.
Masz? Aliena, ty to jest tak.
To by było na tyle.